Can I be your superhero? Superhero.
Dobra, siema. Eee, jesteśmy w Lubczynie. Ponownie. Nudzę was, ta, może was nudzi ta Lubczyna, ale mnie niestety, albo stety, jeszcze rajcuje. <clears throat> Nie było mnie chyba z dwa tygodnie w wodzie. Nie miałem czasu. Zobaczymy, co się uda dzisiaj znaleźć. Także widzimy się przy pierwszym dołku. Na razie. No, jesteśmy w wodzie. Blue trzy. Ludzi jest naprawdę sporo, jest pół do siódmej wieczorem, czyli e, dosyć późno. Chociaż jak na lato nie za bardzo. Dobra, zobaczymy się przy czymś lepszym. Woda jest dosyć mętna, ale jest ciepła. Także do zobaczenia.
Dobra. Kończymy na dzisiaj. Chodziłem jakieś dwie godziny, tak liczę. Ale zobaczcie, ile jeszcze jest ludzi. Dziś jest koło dwudziestej pierwszej, zobaczcie. Jest po prostu katastrofa. Nie idzie, nie idzie szukać. Aczkolwiek udało mi się znaleźć sporo biżuterii, mało monet. Ale to zobaczycie już na podsumowaniu. Naprawdę fajnie się pływało. Woda brudna, ale jest ciepła. No i co? No i tak wygląda plaża w Lubczynie. Jeszcze gdzieś około czterdziestu, może pięćdziesięciu osób w wodzie. A kilkaset jeszcze chyba na brzegu. Dosyć sporo. Dobra, idę do auta. Zobaczymy się na podsumowaniu. Udało się znaleźć mega fajne złoto. Jestem zadowolony z dzisiejszego dnia. Także warto było poczekać te dwa tygodnie, aby coś tam zostało. No i dobra. Nara. To siema. Eee, jesteśmy już na podsumowaniu. Robię szybko podsumowanie. Nie ma tego dużo. Aczkolwiek sobie zobaczcie, jak to wygląda. Dzisiejszy dzień. <clears throat> Bardzo fajny. Podobał mi się. Zobaczcie, znalazłem tylko trzy monety. Ze współczesnych mamy złoty dziesięć, pięć złotych z P R L-u. Yy, no i mamy dosyć sporo biżuterii. No o śmieciach już nie wspomnę. Jakiś tam ołów. Yy, mamy taką zawieszkę z liściem marihuany chyba. Raczej tak. I no co, tutaj mamy takie miedziane zapięcie i ono mi biło. Yy, pierwszym chyba takim lepszym sygnałem była ta Matka Boska z, ze srebra. Później wpadł chyba ten kolczyk. Myślałem, że to jest złoto pod wodą. Widzieliście na, zresztą na filmiku. Yy, woda jest naprawdę bardzo brudna. Ale raczej to jest miedziany pierścionek, ten y, kolczyk, dosyć spory. Jakiś tam y, kolczyki, raz, dwa i zapięcie od jakiegoś łańcuszka. Niestety nie udało się znaleźć łańcuszka. No i wpadł piękny pierścionek, naprawdę jest sporych rozmiarów, duży, z jakimś fajnym oczkiem. Ja wam wrzucę zdjęcie później e, wagi tego.
Ile on waży. No są tutaj punce. Naprawdę bardzo fajny pierścionek. Sorry za moje dłonie, po prostu kopałem w ziemi pod wodą. No dobra, tak to wygląda. Lubczyna cały czas zaskakuje, czyli nie muszę jeździć gdzieś daleko, tracić pieniędzy na paliwo, bo tutaj cały czas coś wychodzi. Niestety nie udało mi się kopać w miejscu tam, gdzie najwięcej osób się kąpie, bo jest tych osób jeszcze w wodzie bardzo sporo, nie chciałem im przeszkadzać. No i co? Przyjadę chyba w niedzielę rano, jak nikogo nie będzie i tam będziemy szukać. Także do zobaczenia. Na razie.